Говоримо з Дар'юшем Матерняком, це головний редактор порталу ПолуУкрнет. Дар'юш, моє вітання, Вітаю, добрий день. давайте по порядку. Спочатку з приводу того з цього витування допомоги українським біженцям. Як ви думаєте, до чого це може призвести? No, spodziewajmy się na też, że to nie będzie jakiś nazwisk. W Perszoczechu to muszą większość z ukraińskich bliźniańców w Polsce. 80% z cyklu D, jaki przyjechały do Polski pizza w roku. Te ludy, jakich pytania do bliżeńcom w Zachali i się, to muszą 80% z cyklu D pracuje. One płacą podatki, one wnoszą inne opłaty. To mu tak czy inaczej należą te 800 plus, te wszystkie inne wypłaty, jakie należą tym ludziom, którzy pracują do Polski. Jak jeszcze idę po te um, 20% ludzi, blizno po jakich chowojmo Tak czy inaczej na bazie tak z zakonów Europejskiego Sojuszu czy międzynarodnych, międzynarodnych oprawa, tak czy inaczej tym ludziom, jak bliżeńcami im takoż mają, one takoż mają buty zahiszczone, im takoż mają buty na, na pomocha jak bliżeńcami. To, to tak czy inaczej po coho zakonu prezydentom polszczy, nawet u wypadku jakby nie wdało się coś zrobić innym szlachom, to tak czy inaczej ci ludzie, Ludzie z Ukrainy, jak i do Polski, tak czy inaczej, one mają do tematu do pomochu. No, Najkaszniej byłoby, co tak, jakby wdało się e, taki zakon, jaki e, e, z może, przełożyć CFC na tych umowach, tak jak to było do coho momentu. No, Spodziewam się, że administracja zrobi na cały czas do, do końca września. А з як сьогодні вдалося дізнатись з, з, з того, що сказали представників уряду, то до восьмого вересня найпізніше має бути готова пропозиція, яка з має вирішити саме ці суперечні питання з президентом. Даріш, як ви вважаєте, ось е, бачите, каже наприклад, той же ж штовгалковський, що під постами канцелярії аплодують сотні російських тролів, а російський диктатор Путін отримав нового союзника в Європі. No, to chyba troszkę za dużo skazana. Za po pół wszech. że prezydent Polski stał nowym sojusznikiem Władimira Putina. Tym bliższe, że trzeba mieć na uwadze te, że w tym moment w koli prezydent poinformował powetowania same cocho zakonu jaki win wskazał nie odpowiada jocho dumcji, to win zaproponował i co stało z nas Cochodni z ranku zaproponował swoje swoje swój zakon jaki y, jaki popozycji do tego jak wyjść same z cocho pytania to, to na moją w co mu, jak szukać tutaj jako pozytywną strony to ona wykładaje tak że prezydent ta jego kancelaria ta jego rozumieją te, że підтримка tak czy Ukrainy tak czy inaczej, takim czy innym czynom mają być podążenia, mają być i mają nadzieję, że o tak czy inaczej stanie stanę do do nie niż w kintervesta -y Пане Дар'юш, а з приводу ось так званого бандерівського символу, який раніше, от, наприклад, президент Польщі Кароль Навроцький пообіцяв прирівняти до нацистських комуністичних і комуністичних, також Моравецький, теж запропонував колишній прем'єр-міністр, заявив, що демонстрація цієї символіки це злочин, і так далі. З приводу ось таких ідей і ініціатив, як ви думаєте? Чи буде це зроблено все ж таки? І е, чи не буде це зазіхання все-таки і на е, українські символи? Бо це один з символів України. Це прапор УПА. no to sepsa chali wasz wąskom chce jakoś seriozno komentować tak no bo chce czysty w pierwszym rzędzie co czysty populizm tak to trzeba nazwać. na żal po prostu <noise> w tym wypadku jest twój sztuczna problema jakoś na sparty nie istnieje i zaraz, jak się udało <noise> że z problemu stworzyć częściowo na bazie tocho w stało z pisać cocho koncertu początku sierpnia i Coho skandalu jaki tam później że coho wynik, coż to stworzyła na problemach, jako zaraz niby to czy prezydent, czy czy inni polityki próbują jakimś jakimś sposobem wyruszyć. Problemy, jako nas spodnie nie istnieje. W pierwszym czechu jak jeszcze poczytamy propozycję coho zakonu, jak co z ranku zjawiła na sajt i kancelarię prezydenta, to tam Naprawdę, prawdę tam, szos tam napisano pro zaboronu symboliki, zaboronu banderywskiej ideologii, tylko chołowne zapytanie jest takie, co naprawdę naprawdę oznacza Czochomy zaboroniaty u polszy? No bo tu nie ma nijakich nawet w samym zakonie nie ma jakich przykładów, nie znaje mógł, czochomy czo cho czemu zrobiety, czo, czochomy cho czo, czemu zaboronuty. no czerwono cho pora? No dobrze, teoretycznie można. Ale z duchowo boku, jak się podyviomo na fakt, na historyczne fakty, to to ce nie było w po ukraińskiej powstań, Powstańskiej armii. I to jest historyczny fakt i proce Bacha to razy wkazały także ukraińscy historycy. To to, to, to jest tak bardzo sprzecznych opinii щодо toho, tak to, tak ze wszese z zoru, nawet faktografii i historycznej nie jasno, że ja sobie nie wyobrażam sytuacji, że naprawdę będę zapisano w nie wiem, w konstytucji czy des, że jest zaborona całego typu symboliki. Tym bilsze, że możliwe najbilsze ciekawo, od nas ze, ze statiej polskiej konstytucji naprawdę zabroniaje symboliku nazistku, ta komunistyczną. I do coho momentu za 30 maja, że piadące w niezależnej Polsce, jeszcze nie baczę w sytuacji, kolik to, ktoś był naprawdę pokarany za zakorzystowanie na, samecu nacistku czy, czy komunistyczną symbolików publiczną w prostorii. To, to ja duma już o tym, jakby naprawdę mm, nie jakichś serioznych jeszcze nie będzie. Цікаво, добре. Не буду зараз в дискусію вступати з приводу червоно-чорного прапора, який використовувався в УПА там, під час заходів і так далі, і, і ще де використовувався, але. Ви ж бачите часто, що піднімають його е, разом поруч з е, синьо-жовтим. Як ви думаєте, що можна очікувати від е, Кароля Навроцького? Далі і щодо е, відносин і ставлення до України? Ми знаємо про те, що він історик, що він очолював раніше інститут пам'яті, так в е, Польщі. Яка його позиція щодо волинської трагедії? Яка його позиція щодо? І до речі, його висували ШПІС, так ця партія. Тобто, що ми можемо очікувати, як далі можуть розвиватись наші відносини наших держав? Ну... Na moją dużo dobrze, co też prezydent Karol Nawrocki, jak ma taką możliwość, jak šo, że mm, robi takie zrzeszenia, czy w Zacharii Chowoy, po by, by, pytania polsko-ukraińskich w to on za każdego razu, każe o te, win też, żeby. Pitymka Polszczy dla, dla Ukrainy, żeby ona była podążona. Szokołownym naszym zachorozju dla nas jest Rosja, Szowin co rozumie, Szowin rozumie, rozumie nas jest ważliwa pitymka Polszczy dla Ukrainy. To duże dobre, to, to tylko no, byłoby dobre, że też, żeby nie było więcej co typu incydentów, jaki mamy za zaraz. Bo y, możliwe y, też o się co zaraz, na moim domku, na jest bliż co nawet bilsze yy, wnutpissz polityczna supereczka u Polszy. Але на жаль на тлі питання міжнародного, тобто в цьому випадку відносин з Україною, і це навіть якщо це все розвивається у Польшу. Тут якби холодним є політичне протистояння в самої Польші, то на жаль, жертвам цього протистояння є ну дивіться. Але це внутрішнє протистояння, і пане Дереш. Я просто одразу уточну, що це внутрішнє протистояння воно ж виходить і на зовнішнє протистояння, тому що чомусь не було представників поль. Що Вашингтоні, так коли інші е, лідери е, країн так, Євросоюзів е, поїхали тоді е, до Трампа для того, щоб переговорити і підтримати Україну. Перший момент, другий момент з приводу загрози відключення оплати Старлін для ЗСУ, які польська влада нагадаю, плачу з 2022 року. Тому нас це й цікавить. Тобто, ми не можемо сказати, що це ваші якісь внутрішні питання, тому розбирайтеся. Ми до цього ніяк е, нам це не цікаво. Ну але я саме так на жаль є. Тобто, це наше внутрішнє протистояння, але його наслідки є вже в міжнародній політиці, тобто в цьому випадку в відносинах з Україною. А що ви маєте на увазі внутрішнє протистояння, żal, протистояння takie, яке от виливається і вставлення до України? Про що мова? Po, po, mowa chociażby też, co nam to, jak było w prew wyborczej kampanii, przed wyborami prezydenckimi. Kto z dużo dobrej skazał prawidłowo w tej no, kampanii wyborczej pytania Ukrainy, ukraińcy w Polsce, ta ukraińskich bieżących, no ukraińcy bieżący ukraińskich u Polszy stały swojego typu za politycznej kampanii u Polszy i tak na żalie. Na żal, to nie pierwszy raz i nie ostatni, kiedy taka sytuacja jest. E, prosto prostu, większość polityków w, w Polsce, na żal, i większość społeczeństwa w Polsce, na żal, także ani nie rozumie, ani nie jako duże, bardzo silno, z i międzynarodowej polityki. E, A kto podkiduje chmyzę w ogień? Przepraszam, jeszcze raz. Kto podkiduje w ogień? No nażal nażal takie tak, tak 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 co można nazwać no na żal ludziom to ciekawo i ludzi po prostu politykam politykom ciekawo i one domają, co może dla siebie wyhaty skażemy w co mu wypadku w pewnej części o elektoratu że tym można pytania zewnętrznej polityki tak sobie można korzystować. Co jest wysno, wielka pomyłka co ma negatywne naslitki, ale na żal tak w parachatowych wypadkach cie Не, не зрозуміло до кінця, що нам очікувати і. Для як... нас також, бо будь, поповіте, мені що і для багато людей у Польщі це також не зрозуміло. для мені особисто також. Добре.